Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym A B C. A dziś do kompletu do naszych kolczyków wykonamy sobie wisiorek, również kolorowy. Zapraszam. Mam już tutaj przygotowane kolorystycznie ułożone koraliki w kolejności, której będę je tutaj nawlekać na naszą bazę przy pomocy drucika. Drucik mam klasyczny do oplatania koralików, tutaj akurat firmy Bidalon, ale możemy też użyć tego metalowego, który mamy w naszej ofercie. Oczywiście link do wszystkich produktów, jak zawsze, znajdziecie tutaj na dole w opisie. Koraliki ułożyłam sobie w kolejności, żeby mi wyszła właśnie takie, taki jesienny multikolor. Oczywiście dodałam kilku, kilka koralików więcej, żeby tą przerwę też tutaj e, zniwelować na naszej bazie. No co, zaczynamy od oplecenia kilkukrotnie naszej bazy drucikiem. Długość drucika około metra, żeby nam starczyło na całość. W paluszkach lekko go sobie naprostuję, żebym nie miała żadnych później tam zagięć. No wtedy trudniej jest oplatać i to, to trochę nieestetycznie wygląda. Zostawiam sobie taki mały ogonek, żeby mi było łatwiej później go tam schować, zapleść, żeby się nie rozplątywał. I przeciągam go kilkukrotnie. Oplatam oczywiście na ścisk, jeden oplot obok drugiego, przytrzymuję sobie między tutaj palcami, żeby on się mi nie rozplątywał w trakcie oplatania. Ten początek oplotę tak ze trzy cztery razy i zaczynam w tym momencie nawlekać już na mój drucik koraliki. Każdy koralik osobno. Zacznę od tych najciemniejszych. Zsuwam do końca i idę oplatając bazę kolejny raz. I tutaj oplatam ją już tylko dwukrotnie. To jest pierwszy. Też tutaj przesuwam sobie blisko, żeby koralik ciasno siedział na mojej bazie. I tu mam już drugi oplot. I będę nawlekać kolejny koralik.
I usytuowiam koralik obok drugiego i znowu, znowu robię dwa oploty. Ustawiam sobie tutaj zaraz obok mojego koralika i tutaj drugi raz. I tak postępuję, aż nawlekę wszystkie korale. Dosuwam, żeby były obok siebie. Wracam do Was, jak nawlekę resztę koralików.
A few moments later.
Jak widzicie, zbliżam się już tutaj prawie do końca, więc postanowiłam przerwać na chwilę nawlekanie koralików i oplatanie, żeby schować tą końcówkę drucika. Tą końcówkę drucika schowamy pod te tutaj oplecione, yy, oplecione druciki na bazie, żeby nam się po prostu ta, ta końcówka nam się tutaj nie rozplątywała w trakcie noszenia. Wpychamy po prostu końcówkę pod ten ostatni drucik. I nadmiar obcinamy. O. Jeszcze tutaj zacisnę, żeby schować tą końcówkę. I gotowe. Wracam do oplatania i zaraz zakończymy drugą stronę. I będziemy już nawlekać ostatni koralik. I tutaj ten ostatni oplot zrobimy z trzy cztery razy. I końcówką naszego druta przejdziemy przez ten ostatni oplot, żeby właśnie powstał nam taki supełeczek i zaciskamy. I tutaj jeszcze raz po zaciśnięciu sobie przejdę. Nadmiar ucinam i tutaj tą końcówkę sobie dociskam.
Taki oto powstały element możemy wykorzystać jako bazę do kolczyka. Wystarczy, że tutaj w tej przerwie zamontujemy bigiel. Możemy to również wykorzystać jako zawieszkę. Wystarczy nawlec ją na gotowy łańcuszek o grubszym splocie i będzie się też ładnie prezentował. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Pamiętajcie też, żeby kliknąć dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z nowymi odcinkami. Do zobaczenia!